Nie pisze, nie dzwoni, ale ogląda każdą twoją relację. Dlaczego to robi? I co to mówi o nim i o tobie? Znasz to uczucie, prawda? Myślisz, skoro widzi, to może jeszcze mu zależy. Może chce coś powiedzieć, tylko nie wie jak. A może po prostu to ty robisz sobie nadzieję. Oglądanie twoich relacji to nie znak, że mu zależy. To znak, że jest ciekawski, albo znudzony, albo lubi mieć cię gdzieś w pobliżu, ale bez zobowiązań. To tanie kliknięcie, a nie prawdziwe zaangażowanie. Bo ktoś, komu naprawdę zależy, nie siedzi cicho za ekranem, tylko pyta, jak się czujesz. Dzwoni, pisze, pojawia się. Prawdziwa uwaga nie zostaje na poziomie story. Widzisz, zasługujesz na więcej niż ciche obserwacje. Zasługujesz na obecność, na słowa, na gesty. I jeśli ktoś ci tego nie daje, to nie jest twój człowiek. Nie myl obecności w social mediach z obecnością w twoim życiu. Odetnij się od iluzji. Daj swoją uwagę tam, gdzie ktoś ją odwzajemnia. Bo prawdziwe relacje nie są w ekranie. Są w słowach, gestach i obecności. A ty jesteś warta prawdziwej obecności, nie tylko wyświetleń. Jeśli chociaż przez chwilę poczułaś, że to nagranie jest dla ciebie wartościowe, zostaw polubienie dla algorytmu, żeby to nagranie mogło iść dalej w świat. Możesz też je udostępnić, może któraś z twoich znajomych bądź znajomy potrzebuje akurat dzisiaj usłyszeć te słowa. Dziękuję za twoją uwagę i do usłyszenia.